Witajcie w pierwszym noworocznym vlogu, można powiedzieć. A gdzie ja jestem i co ja robię? Nie przedłużając, już wam mówię. Otóż, jak widać, mam gałęzie na przyczepie. Przyjechałem robić porządki. Mówię coś innego niż zawsze. Akurat mam jeszcze pożyczoną kamerkę, bo nagrywałem dla was materiał na temat budowy i kosztów hali. No i korzystając z tego, że jest jeszcze kamerka, to mówię, wezmę, pokażę wam, jak to u mnie wygląda, taka zima. Dziś mamy dziewiętnastego stycznia, bodajże czwartek. Wczoraj troszkę popadało, już się topi. A gdzie ja jestem? A jestem na takich działkach, których jeszcze u mnie nie widzieliście. Tam widzicie dwie pryzmy obornika leżą przywiezione. To jest działka tutaj, na której się znajduje trzy i pół hektara. Kupiona w ubiegłym roku po żniwach. No i takie porządki tutaj robię. Coś, co też, to wiadomo, teraz nie jest sucho, jest mokro. Tutaj jest taki troszkę dolny teren w tym miejscu, więc trochę się tu marzę. Ale wiadomo, że trzeba to zrobić, bo wiosną nie będzie na to czasu. Tutaj, jak widzicie, ogólnie tutaj przebiega miedza, jak te wierzby idą. No i to, co było na moją stronę, to wyciąłem. Wycięliśmy, bo tu miałem pomocników, jeszcze te dwie połamane trzeba zrobić porządek. Tutaj po poprzednim właścicielu kamienie, kawałek takiego nieużytku i dalej staw. I pokażę wam, co ja chcę tu zrobić i może uda się pokazać, jak już się zrobi, że tak powiem, jaki efekt końcowy wyjdzie. I tak już to wygląda lepiej, bo tam jest taki rów, który zaraz zobaczycie. Był tak zarośnięty, że nawet mostków nie było widać. No ale trzy dni roboty i udało się go przeciąć. Tutaj, jak widać, jest staw. Staw też jest na połowę, bo połowa jest jakby sąsiada. I tutaj wierzby, które jakby przechodziły na moją stronę, są od nogi wierzb wycięte, a tamto dalej sąsiada, no to wiadomo, że zostaje. Ogólnie dlaczego ja tutaj robię takie porządki? Przede wszystkim, zaraz wam pokażę, tu idzie rów, który idzie po skosie i dzieli tak jakby tą działkę, bo tam tylko przejazd mieliśmy z tamtej strony. Bo działka jest dosyć wąska, ma czterdzieści pięć czy czterdzieści siedem metrów szerokości, ale bardzo długa. trzy i pół hektara tu jest, więc ten rów tutaj, który widzicie, dzielił. No i tak jakby wiadomo, jak to jest rów, no trzeba przejeżdżać mostkami, a tak plan jest taki, żeby oczyścić teraz ten rów, wziąć koparkę, wywalić te pieńki, położyć rurę taką grubą, drenażową, pewnie sto sześćdziesiąt, najlepiej dwusetkę. No wiadomo, dać żwir, piasek i przysypać. No i nawieść trochę ziemi tutaj. A skąd nawieść tej ziemi? Ano ten staw można by właśnie tam, co mówiłem, że między tą wierzbą najpierw, a stawem jest taki kawałek nieużytku. Myślałem, żeby go powiększyć, rozkopać troszkę. Akurat by była ziemia, żeby tutaj żeby tutaj to przysypać. No i miałbym jednolite pole. Oczywiście taka zabawa nie jest tania, bo tutaj wczoraj jeden znajomy mi to wyceniał. Znaczy znajomy, no właśnie nie znajomy. Firma po prostu tu z okolicy, z ogłoszenia zadzwoniłem i no i mi wycenił. No i rura też jest dosyć droga, bo tutaj wychodzi osiemdziesiąt pięć metrów tego rowu, no do stu metrów rury to jest dwa i pół tysiąca brutto. No i za robotę, no z rozkopaniem stawu, z przewiezieniem ziemi krzyknęli około ośmiu tysięcy. No myślę, że to jest drogo. Mam też znajomego, który ma koparkę, ma podjechać któregoś dnia i mi to z grubsza wycenić, ale chciałem tu trochę właśnie uporządkować to, co jest wycięte. No to było trzy dni roboty, żeby to powycinać. Yy, no tak to wygląda, jak wygląda. Ogólnie działka, no nie widać, bo jest dzisiaj tak mgliście, długa. Yy, według yy, wypisu z rejestru gruntów klasa czwarta A B. No i tak jak mówię, w sierpniu dwudziestego drugiego roku udało się to po żniwach kupić. Yy, tutaj jeszcze tam w tej samej miejscowości, powiedzmy kilometr dalej, w linii prostej nawet mniej. Tu jest trzy i pół hektara, tam trzy hektary i tak droga też dzieli w dwóch, dwóch działkach. To jest sześć i pół hektara mm, doszło. Ogólnie co do areału, no to zmiany są. Yy, praktycznie nic nie nagrywałem w ubiegłym roku, więc zmieniło się sporo. Yy, bo i trzeba powiedzieć, że odeszło trochę ziemi. To znaczy odeszło. Odeszła mi jedna dzierżawa, taka fajna bym powiedział, sześciohektarowa. No gospodarz doszedł do wniosku, że przeszedł na emeryturę i będzie sam się no, bawił, ma sprzęt, będzie obrabiał sobie sześć hektarów. No i jedna taka, miałem możliwość kupu, była do kupna była do sprzedania, tam miałem łąki, ale teren bardzo nieciekawy, cena też nie była zachęcająca i odpuściłem pięć hektarów, więc jedenaście hektarów mi odeszło w ubiegłym roku. No ale też no nie mam już ani hektara łąk, tak? Wyzbyłem się, od dzierżawy pooddawałem, więc przez chwilę tych hektarów się zrobiło mniej, ale wrzesień, październik, no mówię, tu w sierpniu było kupione sześć i pół hektara i wrzesień, październik akurat tak się złożyło, że kilka dzierżaw, no miałem już wcześniej w sumie dogadane, ale podpisałem umowy, także no jestem, można powiedzieć, na plusie, jeśli chodzi o hektary, ale i o wydatki. No na ten moment jest w granicach tam, podchodzę pod sto dwadzieścia hektarów, także no praktycznie czterdzieści, prawie czterdzieści mi doszło w ubiegłym roku hektarów. No tam, no troszkę poniżej, ale no blisko czterdzieści, częściowo nawet niezła ziemia. Także tak to wygląda, jeśli chodzi o dzierżawy. A jeśli chodzi o ten rów, no wiadomo, że bez koparki tu nic nie zrobię, ja koparki nie mam, więc koparkę i tak muszę nająć. Można ewentualnie dogadać się z kimś, żeby mi wyczyścił ten rów. Mogę sam ewentualnie wziąć kogoś do pomocy, położyć rury drenacyjne.
I melioracyjne i tam, żeby no, przyjechać przyczepą i wywozić ziemię, żeby tam kopać, a tu przywozić, ale no wiadomo, przyczepą, no tym bardziej jak będzie mokro, ja tu jej nie uciągnę. Na tych tirowskich kołach, na oponach jeszcze dosyć niski profil jest, to jak jest mokro, to one zaraz stają, no będzie problem. A też no chcę tu zasiać kukurydzę, więc no chciałbym do kwietnia się uporać na spokojnie. Teraz jest trochę czasu, także tak to wygląda. Nie będę was zanudzał. Pytanie też jest takie, bo tak jak mówię, rok, rok praktycznie nic nie nagrywałem. Dajcie mi znać, czy chcecie, żebym, żebym coś tam nagrywał, czy to pożyczoną kamerką, czy też telefonem i coś wrzucał, jak to u mnie wygląda. No bo zmiany wiadomo, że jakieś tam są, no staram się jak tam, jak na, na tyle, na ile można iść do przodu. Nie, nie zrobiłem jakiegoś kroku dużego przez ten rok, żadnego, jeśli chodzi o zakup maszyn. Natomiast no tutaj jakby nie, nie lubię mówić o swoich planach, ale już od dłuższego czasu planowałem zakup pewnej maszyny nowej, no która niestety była droga, teraz jest bardzo droga, no ale już zdecydowałem się, w grudniu wpłaciłem, no zaliczkę jest, zamówienie poszło, w kwietniu ma niby być do odbioru, zobaczymy. Możecie, jeśli dotrwaliście w ogóle do tego momentu, możecie zgadywać, co to za maszyna, jaka byłaby mi potrzebna, na jaką, że tak powiem, chorowałem. No powiem tylko, że maszyna droga, jak przyjedzie, zrobię prezentację, powiem wam, ile kosztowała. Na ten moment powiem tylko, że no kosztuje sporo więcej niż dziesięć lat temu kosztował ten ciągnik z ładowaczem i ze sprzętem. Także no maszyna droga, nowa, wiadomo, bez żadnej modernizacji, także pociągnęło po kieszeni, ale no, no jest potrzebna przy takim areale. Wiadomo, przydałoby się więcej maszyn. Nie było chyba mówione, nie wiecie, w ubiegłym roku też sprzedałem Zetora, mojego starego, tego siedemdziesiąt siedemdziesiąt dwa jedenaście. No i też nie ukrywam, że, że teraz jest czas, bo w sezonie to tam cały czas coś, nie było czasu. Rozglądam się za jakimś tam następcą. Oczywiście za starym ciągnikiem, na, o nowych nawet nie, nie myślę. Przede wszystkim ze względu na cenę, ale też na jakość, na jakość tych nowych maszyn. Słyszy się, że, że czy to John Deere, czy to Fendt, czy to Massey Ferguson, no szału nie ma, jeśli chodzi o jakość, o awaryjność. Także ja uważam, że póki są te stare, proste w miarę sprzęty, do których wiadomo, że czasem trzeba dołożyć, coś tam naprawić, ale to jeszcze jeździ. Jeszcze tak pokrótce wam powiem, że John Deere'em robiłem no bardzo dużo w ubiegłym roku, bo jak sprzedałem Zetora, yy, znaczy doszło do tego, że w sezonie nawet sporo pryskałem tym moim śmiesznym biardzkim John Deere'em. No i przez cały sezon z obornikami, jeszcze w grudniu y, robiłem po tych nowych dzierżawach, uprawiałem. No przez cały sezon zrobiłem dziewięćset godzin. Uważam, że jak na dwudziestoletni ciągnik, dwudziesto jeden już, bo on jest dwa tysiące drugi rok, no to jest to bardzo duży przebieg.
No i na razie no gniazdo hydrauliczne właśnie muszę też na dniach wymienić, bo mi tam zaczęło, no ciekło z gniazda. Z chłopaki z AgroJD już mi przysłali, jest, było zamówione. I praktycznie, a i przełącznik jest do wymiany od włączania, widocznie się spalił, od włączania światła ostrzegawczego koguta. Także no odpukać na razie chodzi maszyna. Wiadomo, też dwa lata temu była, była u chłopaków w AgroJD. W sumie trzydzieści tysięcy było włożone w ten ciągnik, ale poluzowane, pokasowane wszystkie luzy, wycieki i na razie ta maszyna chodzi. I nie ukrywam, że chciałbym kupić coś, nie wiem czy podobnego, czy starszego, czy młodszego niż John Deere, ale no coś, coś, coś z tej epoki jeszcze, tak, około dwudziestoletniego, dwudziestoletnia maszyna. To jest w miarę jeszcze dosyć proste, można coś tam poprawić, naprawić, bez żadnych D P F-ów, AdBlue, innych cudów, wianków i kupy elektroniki i coś, coś takiego będę celował. Czy się znajdzie, nie wiem. Yy, powiem otwarcie, że teraz po nowym roku byłem obejrzeć dwa, dwa stare John Deere'y, ale no, yy, no stan agonalny, ceny też nie, nie małe, bo jak wiadomo, no nowe sprzęty zdrożały, używane też, ale zobaczymy, no może coś tam się uda znaleźć. Nie napalam się, że tylko i wyłącznie John Deere, chociaż nie ukrywam, że chciałbym iść w jedną markę, a jak to się skończy, zobaczymy. Tutaj jak widzicie, ta jedna wierzba była taka no grubsza. Ścięliśmy ją, to tutaj zaraz wywiozę, bo gałęzie wożę ogólnie do takiej znajomej, tutaj chciała, więc no mi to jest na rękę, nie muszę tego gdzieś tam wywozić na pryzmy, potem wypalać, no bo co z tym zrobić. A tu takie grubsze drzewo, to tutaj do teściów w sumie mam w linii prostej trzy cztery kilometry, to zaraz wrzucę na przyczepę i zawiozę. No i tu właśnie jeszcze dzisiaj jest tak jak jest, widzicie, mazia się zrobiła, ale od dwunastej tam chłopakom zeszły indyki na kurniku i od dwunastej mają zacząć mi wozić chłopaki tu łódką obornik i boję się trochę. Wprawdzie tu było tylko po żniwach yy, zwapnowane i stalerzowane, więc jest dosyć twardo. Ale tu właśnie tam trzy kilometry dalej mam działkę, gdzie były buraki cukrowe. Po burakach robiłem na głęboko. No i tam wprawdzie jest takie miejsce yy, przy wjeździe na pole, gdzie jest piąta klasa, piasek. Ale yy, no jednak byłem zobaczyć samą przyczepą i ciągnikiem, to musiałem przedni napęd włączyć, bo, bo się grzebał. No i tam będzie problem, podejrzewam, no ale gdzieś muszę to wywalić. Odnośnie obornika, no oczywiście też zdrożał, jak wszystko to i obornik. Na pewno Was będzie też może interesowała cena. Na ten moment płacę dziewięćdziesiąt złotych za tonę. No i transport, no to wychodzi gdzieś tam no stówka. No ale samemu jak mam wozić przyczepką jedną, no to, to nie robota. No też przydałaby mi się, nie ukrywam, druga przyczepka, gdzieś tam yy, trochę tam patrzę, ale no wiadomo, wszystkiego naraz się nie kupi, to raz. Dwa, że wiadomo jaka jest sytuacja na rynku zbóż. Mam tam, nie wiem, osiemdziesiąt sto ton plus minus. No nawet jeśli będzie osiemdziesiąt w magazynie pszenicy, No i sporo kukurydzy. No i teraz jest dylemat, co z tym robić. Znaczy na razie czekamy, ale cena spada, zobaczymy. Nawozy azotowe kupione całe na przyszły sezon, na cały areał. Nie mam nic polidapu, czyli fosforu i mam tam, no muszę jeszcze z siedem osiem ton dokupić kornkali, ale też czekam, może troszkę spadnie, no zobaczymy. Na razie, na razie tak to wygląda. Nie będę mówił wszystkiego w ciągu dziesięciu minut, bo to taki miszmasz wyjdzie i tak myślę, że powiedziałem dużo skakania z tematu na temat. Jeśli chodzi o uprawy, jak to wyszło w tym roku, by trzeba nagrać osobny odcinek. No wiadomo, wiadomo, że rok jest taki, jaki był i zaczął się jeszcze bardziej nieprzewidywalny. Robimy potężne nakłady w tym roku, jak to się skończy dla nas rolników nie wiadomo, nie wiemy po ile sprzedamy, jaki będzie rok. No rok, rok myślę, że to będzie wielu niewiadomych, ale co nam przyniesie, to zobaczymy. Dogram, postaram się dograć, jak nie zapomnę jeszcze, jak przywiozą obornik chłopaki, czy się uda ich wciągnąć, mam linę ze sobą na pole przy kipowaniu, także no jak, jak tylko nie zapomnę, to, to kamerkę wziąłem, to, to postaram się nagrać. Na razie to tyle i do usłyszenia. Dzisiaj mamy już dziesiątego luty, lutego, a ja dogrywam, bo miałem wam nagrać wtedy z czyszczenia działek jeszcze materiał z przywozu obornika, ale no zeszło się, zaczęli wozić po ciemku, już nawet nie miałem głowy, żeby kamerę zakładać. Tak wam dzisiaj dogram informacyjnie, zobaczcie, co tu się stało. Ano, taki lokalny dystrybutor nawozów mi przywiózł, tu się dogadałem, kornkali, oni tu rozwożą klasem, ciągniczkiem. No i wjechał do mnie, już po drodze mówi, że coś mu syczało, przebił koło, nowy klasik, taki nawet fajny, zgrabny ciągniczek. No ale koło przebił, trzeba było zdemontować, pojechali chłopaki na wulkanizację. A ja zamówiłem, bo tam sześć ton mi braknie, mam tam zapasy powiedzmy zeszłoroczne nawozów, ale sześć ton kornkali wyliczyłem, że mi braknie, właśnie tu sobie rozładowałem. A jakie zmiany? Jeszcze się nie ukazał vlog, bo jest niezłożony z grudnia, sprzed świąt odnośnie budowy hali. Tam było tej kukurydzy więcej. No jak widać tutaj coś wyjechało, mianowicie niecałe czterdzieści ton kukurydzy zostało sprzedane na ten moment do lokalnej mieszalni pasz. No tysiąc dwieście złotych netto, więc żadna rewelacja. Co do pszenicy, pszenica, która tam z tyłu leży, wczoraj podpisałem, ma parametry siedemdziesiąt cztery, ma gęstość, troszkę mała gęstość, no ale pójdzie tam, jakoś się dogadałem, że pójdzie na konsumpcję. No siedemdziesiąt ton, tu powinno być może troszkę więcej, siedemdziesiąt podpisałem, też tysiąc dwieście złotych netto, odbiór w przyszłym tygodniu. No i zostanie mi ta, to jest typowa paszuwa, bo ma siedemdziesiąt jeden gęstość. Białko jedna i druga powyżej czternastu, ale nie ma gęstości, także to jest paszówka. Gdzieś w granicach czterdziestu ton tu powinno być. Na razie czekamy, zobaczymy, co się będzie działo. Kukurydza reszta, y, też czeka. Mówię, to co sprzedałem, to sprzedałem. Było plus minus sto czterdzieści do stu pięćdziesięciu ton tutaj wysuszonej, y, więc jeszcze tego jest towaru, ale z kukurydzą się nie śpieszę.
A tak jak mówię, yy, no tutaj oczywiście New Hollandem rozładowywałem, bo tu kolega matura i miał zdjąć nawet. No ale tak wyszło z tym kołem, ledwo dojechał. Mówię, no to już niech się biorą za yy, zdejmowanie koła, a ja w tym czasie dałem im klucze, ja w tym czasie sobie zdjąłem nawóz. Yy, oni pojechali. Yy, no i co jeszcze? No nawozy, nawozy ogólnie są. Zobaczcie tutaj, no, żeby nie było, że ktoś zaraz mi tu zarzuci, że pięć ton kupiłem i, i wesoły. Nawozy mam tutaj, są w drugim garażu. Yy, azoty mam praktycznie całe, więc nie mam jeszcze polidapu. Gdzieś sześć ton polidapu potrzebuję dokupić. No ale to zobaczymy, jak to wyjdzie. Yy, no tutaj Johnny, jak widać, już gotowy prawie że do sezonu. Yy, zaczyna zjeżdżać kukurydza. Jeszcze wam powiem, tutaj mi przyjechało na razie, o, tu talerzówka, remonty bieżące, łożyska się rozwaliły. Na razie mi Amawit przyjechał z K W S-u. Po niedzieli wjeżdża paleta z Pioniera nasion i jeszcze będzie nowość w gospodarstwie Kalo Syngenty, dziesięć jednostek i cała kukurydza będzie. A ja tak jak mówię, tu panowie też rozprowadzają nasiona, nawet nie wiedziałem kukurydzy, widzę jakiegoś rosomaka, widzę Syngenta, Koloseum i coś jeszcze z Dekalbu. No tak jak mówię, tak tylko informacyjnie dogram. A ogólnie ciągniczek ten, z tego co słyszałem, ma dwa lata, dwa tysiące godzin głównie w transporcie. I zobaczcie, tu opon to nie wiem, czy dwadzieścia procent zostało. Opony Firestone, no bardzo dużo jeżdżą chłopaki, bo głównie rozwożą te nawozy, ale no przy dwóch tysiącach godzin, żeby opony zjadło. I ta, która tutaj ją yy, no praktycznie na boku rozerwało, nie wiem, czy coś z niej będzie, okaże się. No to też nie wiem, czy jest dwadzieścia procent bieżnika, już niemalże łysa opona. Także tak to wygląda. Na razie to tyle. Mam nadzieję, że, że spotkamy się, to znaczy będę coś nagrywał wraz z początkiem sezonu wiosennego. Jeżeli będziecie chcieli oglądać, to, to do zobaczenia w kolejnych vlogach. Trzymajcie się i cześć.